Jesteśmy naprzeciwko centrum. Jakiś czas temu udało nam się tutaj zadziałać, żeby scywilizować to miejsce. Przez jakiś czas był tu parking nielegalny, na który pobierano opłaty. Tu jeszcze jest kawałek po parkometrze. Ale po jakimś czasie pojawił się następny. Znak jest nielegalny, niezgodny z przepisami, pomijamy dalej. Dosypano trochę żużla, bo to były straszne dziury, ale naszą uwagę zwrócił parkomat. Trochę chodnik naprawili, dziury zasypali, słupków nawalili trochę. No i dobrze może. I nagle w zupełnie innym miejscu pojawił się parkomat. Tu gdzieś z boku był takimi malutkimi regulamin parkingu. To jest taki może tak napisany, żeby go nie było widać. Zarządca parkingu, projekt parking Poznań, ulica Drużbickiego. W ogóle nie. Nie da się tu nic odczytać. Oj, czuć tu kolejną jakąś dziwną manipulację.
No dobra. Tu z tyłu też jest coś tam na pewnie ten sam. Jeszcze raz. Zarządca projekt parking Drużbickiego jedenaście, ale to jest zarządca. Kto jest właścicielem? Tego nie wiemy. W związku z powyższym czujemy tu kolejny taki mały przekręt. To jest parking. Uwaga, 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 to jest parking. Tam postawili znak B trzydzieści sześć, a jednocześnie napisali płatny pobierz parking. Bilet parkomatu. Tu jacyś tutaj wariaci urzędują albo jakieś cwaniaki. Cwaniaki raczej. Tu by wymyślili, że będą ludzi kasować. No dobrze. Teraz idziemy dalej. Zobaczmy, gdzie jest koniec tego parkingu. Bo znaku końca parkingu nigdzie nie widzieliśmy. Tu też nigdzie nie ma. Wyjeżdżając stąd powinien być koniec parkingu. Ha, tam postawili sobie następny parkomat. No jakoś tutaj drogi wozu to szok nerwowy. Teraz idziemy po terenie miejskim, co jest sprawdzone. Ten teren, po którym idziemy, jest w zarządzie Zarządu Dróg Miejskich Miasta Poznania. Żeby to było jasne.
Podejrzewamy, że te reklamy są też nielegalne, ale to do kolegi Gemeli Poznańskiej. I tu mamy następny parkomat. Prawdopodobnie tej samej firmy. Tak, projekt parking spółka. Oczywiście ten znak jest niezgodny z przepisami. Nie ma mocy prawnej. Dalej nam się nie chce iść. A tak wygląda jakość techniczna tego pseudoparkingu płatnego, niestrzeżonego. Tak się zastanawiamy, czy w tym mieście ktoś jeszcze nad czymś w ogóle czuwa. Przecież tu śmierdzi przynajmniej niefrasobliwością zarządu miasta, który tak już jest ścigany o niegospodarność wynikającą ze strefy, znaczy, że nie pobierania opłat za reklamy. Czy ktoś tu nad tym w ogóle panuje? Myślę, że nie. I natura, a jest jest coś jednak pozytywnego w tym wszystkim, bo dobrobyt jest, piwa wypite i to nie byle jakie. No i jest piękny motocykl. Coś pięknego. Jeśli można dzień pozytywnie zamknąć. Jeszcze raz, żeby nie było, że to nie wiemy gdzie jest. Tak się zrodziło cwaniactwo. A ten termin, ten teren cały czas przypominamy, że jest teren miasta Poznania. Tu była kiedyś pętla tramwajowa, tramwaju numer dziewięć, jak wygląda, teraz każdy widzi. A tamtędy szły tory. Panie prezydencie, zrób pan coś, bo to po prostu obciach.